Dziś jest ten dzień. Dzień, na który czekałeś. Może od dawna. Może nie dowierzałeś, że naprawdę nadejdzie. Ale jesteś tu. Gotowy. W garniturze. Ze sercem bijącym trochę szybciej niż zwykle. I to jest w porządku. Bo to, co się dziś wydarzy, jest ważne. Prawdziwe. Twoje. Za chwilę zobaczysz ją. Twoją przyszłą żonę. Kobietę, która wybrała właśnie ciebie. Nie kogoś idealnego. Nie kogoś innego. Ciebie. Z twoimi mocnymi stronami. Z niedoskonałościami. Z humorem. Z milczeniami. Z obecnością. To, co macie razem, nie jest przypadkiem. To efekt codziennych decyzji. Czasem łatwych, czasem trudnych, ale prawdziwych. Dziś nie zaczyna się bajka, zaczyna się życie. W duecie. Nie wszystko będzie łatwe. Nie każda rozmowa będzie spokojna, ale wszystko będzie wspólne i w tym jest siła. Nie w braku problemów, ale w tym, że będziecie je rozwiązywać razem. Z miłością, szacunkiem i otwartością. Możesz się denerwować. To znaczy, że to dla ciebie ważne, ale jesteś gotowy, bo masz ją. Masz ludzi, którzy ci kibicują. Masz siebie, silniejszego niż byłeś kiedykolwiek wcześniej. Twoje tak to nie tylko słowo. To wybór. Miłość, dom, codzienność. Wspólne poranki, wspólne kryzysy, wspólne szczęście i cisza, która nie boli. Zasługujesz na to. Zasługujesz na nią. Zasługujecie na siebie. Zatrzymaj się na chwilę. Poczuj swój oddech. Poczuj, że jesteś tu. Naprawdę tu. Dziś jesteś mężczyzną, który wybiera nie chwilę, ale drogę. I wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być.